Hold up.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Oskar i w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak przekształcić taki prosty domek z cobblestone'a na taką zarąbistą willę. Na początek zbudujmy prostokąt o wymiarach dziewięć na siedem klocków. Następnie rozszerzamy tą naszą podstawę, tak jak na filmie, aby była szeroka na siedemnaście kratek i długa na jedenaście kratek w tych dwóch miejscach, które widzicie na, tak jak na filmie. Następnie w naszej budowli na każdym rogu i przy drzwiach dodajemy bloki drewna o wysokości trzy. Tak, żeby dodać jakiegoś fajnego wyglądu. Dobra, teraz przyszedł czas na ściany. Całą resztę ścian, czyli do poziomu trzy, wypełniamy zwykłym dębowym drewnem, tymi deskami. Zwykle, zwykłe, najzwyklejsze, jakie tylko macie w ekwipunku. Nic więcej. Uhuhu, dobra, teraz dach. No to zaczynamy. Y, cały dach oczywiście jest ze schodków. Na krańcach tego dachu schodki y, robicie z cobblestone'a, a całą resztę robicie z ciemnego drewna, czyli tak zwany spruce wood. Tak będzie się nazywać u was w ekwipunku. I zróbcie dokładnie tak samo jak na filmie. No chyba wszystko jasne. <laughs> Dobra, teraz trudniejsza część do wytłumaczenia, ale wszystko macie pokazane na filmie, także róbcie tak jak na filmie. Teraz dodajemy y, drewno nad tymi deskami, żeby wypełniło tą przerwę między dachem a ścianą, plus na wyjściu dachu, na końcu dachu, w tych czterech końcach dodajemy wełnę na samej górze, a pod wełną y, ustawiony, ustawione drewno tak, aby wychodziło na świat zewnętrzny, przodem do świata zewnętrznego.
Everything changes.
Dla ładniejszego wyglądu to już jest wedle uznania, możecie dodać kamienne guziki na zakończenie tych drewnianych klocków wychodzących z dachu. Tak od co. Dobra, teraz zajmiemy się oknami. Na samym przodzie domku usuwacie całe te drewniane deski, zastępujecie je cienkim szkłem, czyli glass pane tak zwany po angielsku. I po prawej stronie przy y, belkach drewnianych dodajecie trapdory, tak żeby to wyglądało jak, jakby to były takie zasłony zasłaniające te okno. Ro- robicie to po każdej stronie tego wychodzącego dachu, tego końca dachu, czyli będą cztery okienka jak na razie. Teraz dla lepszego wyglądu dodajecie po kilka slabów kamiennych, oczywiście z cobblestone'a, nad szybami, nad oknami, żeby ładniej wyglądało, żeby tą wełnę tak troszeczkę schować, aby troszeczkę ją było widać.
Life.
Dobra, teraz zajmiemy się wejściem do samego domku. Przy drzwiach dodajecie taki malutki daszek z dwoma płatkami. Przed tym y, musicie użyć sobie stone bricków, musicie je wydobyć, ale to nie jest żaden problem. I dookoła domku z przodu, tylko z przodu, dodajecie liście i na krańcach y, ścian dodajecie drewniane slaby. I to tyle. Teraz taka prosta część na dachu, aby dodać lepszego wyglądu, dodajemy dwa poddasza, tak jak na filmie, na dole slaby, na górze slaby, szkiełka tym razem już normalne, normalne szyby i tyle. Teraz jako, że ten domek jest troszeczkę tak nad wodą, to jeszcze dla dodania wyglądu ogólnego możecie dodać takie malutkie molo z drewna oczywiście, plus pochodnie, żeby to jakoś rozświetlić, żeby nie było ciemno. Teraz tak troszkę jeszcze nie po kolei, dodajemy z tyłu dwa okna po trzy szerokości i dwa wysokości, w takim samym stylu jak z przodu. Zaś z przodu przy wejściu nad oknami dodajemy schodki skierowane normalnie w górę, tak jakbyście po nich wchodzili. Tutaj to już jest wedle uznania waszego. Nie narzucam, ale możecie zrobić sobie takie jeziorko po dwóch stronach domku, żeby ładnie to jakoś wyglądało, jakiś krajobraz, jakieś małe jeziorko z wodospadkiem malutkim, takim fajne zdrobnienia i jakieś liście, bo liście zawsze dodają uroku. Żeby nie liście, to by ten świat był taki smutny. Także po lewej i po prawej stronie możecie dodać takie dwa małe jeziorka.
Jeszcze nie zapomnijmy oczywiście o jedzeniu, bo chyba jakoś musisz przeżyć. Także przed domkiem, po lewej jak i po prawej stronie możesz dodać małe plantacje yy, zboża, tak żebyś nie zdechł z głodu, no i ładniej to też wygląda. Żadne tam ogrodzone farmy, tylko po prostu na powietrzu normalne, wolno stojące farmy. Uhuhu, teraz wnętrze. To też jest oczywiście wedle uznania. Na górze yy, możecie dodać takie belki, tak jak macie w realnym życiu, na przykład na strychu, takie belki wspierające całą konstrukcję, to tutaj też możecie dodać takie coś z drewna, jak ja dałem pod, pod dachem. Zarówno wystrój całego mieszkanka też jest wedle uznania, aczkolwiek możecie się wzorować na tym, co ja wybudowałem. To jest takie minimalistyczne, kilka skrzynek, dwa piecyki, jeden crafting table, jakieś ozdobne yy, kwiatki w doniczkach, tak jakby na parapecie, bo to właśnie taki efekt był. Dwa łóżeczka, bo ten domek może być dla dwóch osób. I jakieś tam dodatki w postaci liści i nic więcej w sumie, bo po co wam coś więcej. I tak oto wytrwaliśmy do końca filmu. Teraz twój domek wygląda zjawiskowo. Możesz pochwalić się swoim znajomym, jaki wybudowałeś domek i to już nie jest zwykły prostokąt z kobla czy z dirtu. Wygląda to zjawiskowo. Ja myślę, no, no podoba mi się, tak? Mi się przynajmniej podoba. Mam nadzieję, że ci się film spodobał. Yy, w przyszłości będzie bardzo dużo takich filmów, bo zajmuję się w Minecrafcie budowaniem już od, w sumie od zawsze. Zawsze mnie to ciekawiło, ale nigdy nie nagrywałem o tych filmów. No to teraz zacznę i będę nagrywać takie poradniki, jak nagrywać takie fajne domki albo coś takiego. Także mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam na mojego Instagrama oskigame trzy S, zapraszam na mojego Snapa OskiGames i do zobaczenia w następnym filmie, jaki ukaże się na moim kanale. Tak, Oski powrócił na YouTube. Hej!